Skąd my to znamy? Po ciężkim dniu jedyne, o czym się marzy, to coś słodkiego, a potem, mimo zmęczenia, sen nie przychodzi. Okazuje się, że za tym wszystkim stoi jeden potężny mechanizm hormonalny, który potrafi nieźle namieszać. Dobra, zanurzmy się w temat i odkryjmy, co tak naprawdę dzieje się w naszym ciele pod wpływem stresu.
No właśnie, to jest fundamentalne pytanie. Dlaczego reakcja na presję w pracy czy kłótnie w domu kończy się najczęściej przed otwartą lodówką, a nocą przewracaniem z boku na bok? Odpowiedź kryje się w jednym słowie, które będzie kluczem do całego tego wyjaśnienia.
I oto on, nasz główny bohater, kortyzol. To on pociąga za wszystkie sznurki. I chociaż jest nam absolutnie niezbędny do życia, jego chronicznie podwyższony poziom zmienia go z sojusznika w cichego sabotażystę. Zobaczmy, jak dokładnie działa. Spójrzmy na naszą mapę drogową. Zaczniemy od zrozumienia, jak stres sabotuje nasze ciało, prześledzimy efekt domina wywołany przez kortyzol, a potem przejdziemy do konkretnych, praktycznych narzędzi, zarówno tych związanych ze stylem życia, jak i dietą, by na koniec pokazać, jak zacząć działać metodą małych kroków.
Przewlekły stres uruchamia prawdziwą reakcję łańcuchową. Kiedy poziom kortyzolu jest stale podwyższony, przewraca się pierwsza kostka domina, a za nią kolejne, siejąc spustoszenie w kluczowych dla zdrowia obszarach. Zobaczmy, które systemy padają jako pierwsze.
Pierwszymi ofiarami tego efektu domina są serce i nasza zdolność do regulacji cukru. Badania jasno pokazują, że wysoki kortyzol to potężny czynnik ryzyka zgonu z przyczyn sercowo-naczyniowych. Co więcej, nawet jeśli nie ma jeszcze diagnozy, taki lekko podwyższony, subkliniczny poziom kortyzolu już upośledza sposób, w jaki ciało zarządza cukrem. A to prosta droga do poważnych problemów metabolicznych. Mocne porównanie, prawda? Ale doskonale obrazuje zagrożenie. Tu nie chodzi o nagły atak, ale o ciągłe, systematyczne osłabianie fundamentów naszego zdrowia. One w końcu, pod wpływem jakiegoś dodatkowego czynnika, mogą po prostu runąć. To taki cichy wróg, który działa naprawdę podstępnie. A to świetnie ilustruje, jak wszechstronne jest jego działanie. Efekt domina trwa. Kortyzol uderza w produkcję kolagenu, a to oznacza nie tylko więcej zmarszczek, ale też, co gorsza, słabsze naczynia krwionośne. Osłabione kości zwiększają ryzyko osteoporozy, no i wracamy do naszego pierwotnego problemu – apetytu. To właśnie kortyzol krzyczy do mózgu: potrzebujesz szybkiej energii, co my odczuwamy jako nieodpartą chęć na coś słodkiego.
Ale zanim całkowicie zdemonizujemy kortyzol, musimy zrozumieć jedną bardzo ważną rzecz. On nie znalazł się w naszym organizmie za karę. Problem nie leży w samym hormonie, ale w jego chronicznym nadmiarze. Kortyzol ma też swoją dobrą, niezbędną do życia stronę.
To jest naprawdę ciekawe, ten kontrast. Z lewej strony mamy superbohatera, budzi nas, reguluje ciśnienie, jest kluczowy dla odporności, a z prawej jego mroczne alter ego, które pojawia się, gdy równowaga zostaje zaburzona. Cała sztuka polega na tym, by utrzymać go na właściwym poziomie. Zobaczmy, jak to zrobić.
No dobrze, zaczynamy część z rozwiązaniami. Dobra wiadomość jest taka, że mamy ogromny wpływ na poziom kortyzolu. I zanim przejdziemy do jedzenia, skupmy się na potężnych narzędziach, które nie mają nic wspólnego z dietą, a mogą zdziałać cuda.
Najlepszym sposobem, żeby podciąć nogi wysokiemu kortyzolowi, jest spokojny, regenerujący sen. Kortyzol i melatonina, czyli hormon snu, działają trochę jak na huśtawce. Gdy jeden jest wysoko, drugi jest nisko. Te cztery proste kroki pomagają przywrócić naturalny rytm tej huśtawki. A poranny spacer to genialny trik. Ekspozycja na światło słoneczne rano programuje mózg do prawidłowej produkcji melatoniny wieczorem.
Ciekawym, choć może zaskakującym narzędziem jest prowadzenie dziennika. Okazuje się, że przelanie na papier trudnych doświadczeń osłabia ich negatywny wpływ na naszą fizjologię. To jak terapia dla naszego układu hormonalnego. Inna skuteczna metoda to ruch, ale tu kluczowe jest słowo umiar. Zbyt intensywny trening może wręcz podnieść kortyzol, za to regularny spacer to czyste złoto. I wreszcie warto świadomie ograniczać czas ze smartfonem, bo ciągłe powiadomienia to dla mózgu nieustanny sygnał alarmowy.
No to przechodzimy do drugiego filaru naszej strategii. Jesteśmy tym, co jemy, a ta zasada ma ogromne znaczenie dla poziomu hormonu stresu. Nasz talerz może być albo polem bitwy, albo apteczką.
Ten schemat doskonale pokazuje, o co toczy się gra. Niedobory witamin, minerałów czy kwasów omega-3 to nie jest tylko kwestia gorszej kondycji. To bezpośrednia droga do stresu oksydacyjnego, neurozapalenia i rozregulowania całej chemii mózgu. Każdy z tych elementów to kolejny cios dla naszego samopoczucia. Zanim powiemy, co jeść, powiedzmy jasno, czego unikać. Cukier to prawdziwy oszusta. Nie tylko podbija kortyzol, ale też niejako ogłupia naszą reakcję na stres, sprawiając, że gorzej sobie z nim radzimy. To podwójny cios.
Nasze jelita to drugi mózg i centrum zarządzania odpornością oraz stresem. Dobre bakterie jelitowe produkują substancje, które bezpośrednio wpływają na nasz nastrój i poziom kortyzolu. Dlatego karmienie ich tym, co lubią, czyli probiotykami z fermentowanej żywności i prebiotykami z warzyw i zbóż, to jedna z najskuteczniejszych strategii dietetycznych.
Adaptogeny to fascynująca grupa roślin, które pomagają organizmowi adaptować się do stresu. Działają trochę jak termostat, pomagając utrzymać równowagę. A co najlepsze, jak widać w tabeli, niektóre z nich, jak rumianek czy oliwa z oliwek z pierwszego tłoczenia, są łatwo dostępne i można je włączyć do diety od zaraz.
I na koniec król tłuszczów przeciwzapalnych, omega-3. Dieta bogata w tłuste ryby jest powiązana ze statystycznie niższym poziomem kortyzolu. Działają one na dwóch frontach. Bezpośrednio wpływają na hormony i wygaszają stany zapalne w organizmie, które same w sobie są dla ciała formą stresu.
Przeanalizowaliśmy wiele narzędzi i strategii. Łatwo poczuć się przytłoczonym, ale najważniejsza zasada brzmi: nie chodzi o rewolucję, ale o ewolucję. Najskuteczniejsza metoda to metoda małych kroków.
A więc jak to wszystko zastosować w praktyce? Nie próbujmy zmieniać wszystkiego od jutra. Warto wybrać jedną, najłatwiejszą dla siebie rzecz z kategorii styl życia i jedną z kategorii dieta. To wszystko. Mały, konsekwentny krok ma większą moc niż wielki, jednorazowy zryw. Jak to może wyglądać? Na przykład tak. Krótki spacer rano, który dodatkowo zapewni poranną dawkę słońca. I łyżka dobrej oliwy do sałatki na lunch. To proste, wykonalne i już po kilku dniach może przynieść odczuwalne efekty.
I jeśli ten temat kogoś interesuje głębiej i chce poznać naukowe podstawy tych zaleceń, wszystkie materiały źródłowe i dodatkowe linki czekają w opisie i w komentarzu pod tym materiałem.
I to jest pytanie, z którym warto zostać. Nie co zrobię kiedyś, ale jaki jest ten jeden, najmniejszy krok, który można zrobić jeszcze dzisiaj? Odpowiedź na to pytanie to początek prawdziwej zmiany.